Sobie chwilę wrócić do wczorajszego bardzo ważnego wydarzenia, jakim było podpisanie historycznej dla gminy Jarocin umowy na budowę nowoczesnego zakładu zagospodarowania odpadów z siedzibą w Witaszyczy. Było to możliwe między innymi dzięki zasilnym, usilnym zabiegom burmistrza Stanisława Martulowskiego w kwietniu roku ubiegłego. Mimo wielu przeszkód, y, artykułowania mm, nieuzasadnionych, krytycznych zarzutów, manipulowania faktami ze strony radnych ziemi jarocińskiej i przeszkadzania w realizacji tak dużego projektu, ten w nas jeszcze większe zacięcie, aby ten projekt dalej skutecznie realizować. A prezes pozwoli, że symbolicznie wręczę Ci dwa gadżety, które są atrybutami prawdziwego budowniczego. Łopata i kas są atrybutem dobrego budowniczego, a takim się okazałeś, więc służyła Ci jak najlepiej, żeby ta inwestycja, która powstanie za sto pięćdziesiąt milionów złotych, wygenerowała nowe miejsca pracy.
Realizowałem dwie inne umowy w ramach rozbudowy zakładu, czyli ten na system kogeneracji i ten dotyczący kwatery, to tam zapisano kary umowne w wysokości dwóch dziesiątych wartości zamówienia za każdy dzień zwłoki. Natomiast w tym, w tym dużym projekcie umowy, w tym, w tym w projekcie umowy dotyczącym tego dużego zamówienia na sto dwanaście milionów, nie ma mowy już o dwóch dziesiątych, tylko dwóch setnych i to nie od wartości zamówienia, tylko od wartości robót niewykonanych. Z czego wynika ta, ta różnica?
Zadanie jeden A jest, bazowane jest na innych tego typu umowach, które, które zostały, zostały zrealizowane, powiedzmy Master czy M Z K Stalowa Wola. To są takie rzędy wielkości, jeżeli chodzi o kary umowne. Umowy pozostałe są umowami małymi i tutaj mogliśmy zastosować większe, to, to nie wystraszy potencjalnych wykonawców. Natomiast jeżeli tutaj by kara była mm, ustalona na tym samym poziomie, powiedzmy zero przecinek dwa procent, no to wie pan, to już za każdy dzień zwłoki jest ponad dwieście tysięcy złotych. No kto będzie startował? A poza tym mówię, gwarantuję, bo to są całe technologie.
A te trzy, te trzy elementy, które Pan teraz wymienił, czyli sort, sortownia, kompostownia i co jeszcze?
Tak? I fermentacja.
I fermentacja. To jaka to jest wartość poszczególnych elementów?
Ja teraz nie chcę strzelać, ale jest to na pewno dużo ponad połowę wartości kontraktu.
Te trzy elementy.
Tak.
Sortownię, a nie odbierzecie fermentacji. Czyli kara będzie liczona od dwie setne od dwunastu milionów.
No przyjmijmy, że tak. I co?
Proszę wytłumaczyć o co chodzi.
Znaczy, ja chciałem tylko wskazać panu radnemu, aby lepiej przygotowywał się do sesji i zapoznał się z elementarzem, czyli ustawą Prawo zamówień publicznych, a później marnował czas pana prezesa i pozostałych urzędników. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, pana zakichanym obowiązkiem jest udzielać informacji.
To jest troszkę złośliwość.
Pana obowiązkiem jest udzielać informacji. Trzy tygodnie, trzy tygodnie, trzy, ty, trzy tygodnie temu, trzy tygodnie temu na tej sali, na Komisji Budżetu, pan odmówił udzielenia informacji, zasłaniając się tym, że pan tej informacji nie posiada.
Te, te informacje są przygotowane. Pana obowiązkiem jest przygotowanie się do sesji, którą pan zwołał.
Także po dwóch latach zajmowania się tym projektem, proszę mi nie zarzucać ignorancji, bo ignorancją pan się wykazał trzy tygodnie temu, kiedy pan powiedział, że pan nie ma zielonego pojęcia, kiedy ten przetarg zostanie rozstrzygnięty i na jakim jest etapie. Dziękuję.
Jest to pana subiektywna opinia.
Te zmiany w tym projekcie funkcjonalnym to była inicjatywa czyja?
Yy, obecnego zarządu.
Czyli pan prezes, tak?
Tak, to dotyczyło do, do na przykład dodania separatorów pneumatycznych, zmiany
Tutaj wskazać, że jest to informacja, prezes udzielił informacji na drugi i trzeci ustęp dzisiejszego porządku. Nie jest to komisja przesłuchań i, i durnych pytań, tylko, tylko informacji prezesa. Dziękuję.
Ale te pytania są zadawane do tej informacji, panie burmistrzu.
No przecież
To proszę pana radny Kaźmierczak.
No bo uzyskałem w ciągu dziesięciu minut dwie całkowicie różne informacje od pana prezesa. Ja pytałem, czy te dwie setne procenta są liczone od wartości ostatniej faktury, czyli od czterdziestu pięciu milionów złotych, czy są liczone od wartości prac niewykonanych? I podawałem jako przykład, że tej fermentacji za dwanaście milionów złotych nie, yy, nie zrobią w terminie i odsetki będą liczone od dwie setne od dwunastu milionów. I pan mi potwierdził, no tak, no i co? A przed chwilą panu radnemu Walczakowi pan powiedział, że te dwie setne będą liczone od wartości ostatniej faktury, czyli od czterdziestu pięciu milionów złotych. Czyli od ilu będą liczone te odsetki?
No to ja to dobrze sprawdzę i panu odpowiem.